Witam na stole. Na stole ląduje Nemesis. Jedna z lepszych gier, jakąkolwiek grałem. Znaczy, może i jest ona w mojej topce, że tak powiem. Więc też każdemu polecam. Grę będziemy grali na dwie osoby i będzie to czysta podstawka plus ewentualny plus dodatki, które polepszą nam rozgrywkę, tak mi się wydaje. Z tych małych dodatków, które wybrałem do tej pierwszej potyczki i rozgrywki na kanale, są to korytarze, czyli można się czołgać korytarzami technicznymi. No i losuje się kartę i wychodzi jakiś efekt lub nic. Więc jest to dodatek, który polepsza mobilność na statku, więc według mnie jest bardzo dobry, jeżeli chodzi o rozwinięcie gry. Następnie będą wyzwania, czyli karty wyzwań. Jest to dodatkowa akcja dla gracza, jeżeli zrealizuje zadanie z tego wyzwania. Więc jest to taki mały, mały trochę dodateczek zmieniający lekko grę. Następnie karty osiągnięć. To dodatek osiągnięcia, to jest fanowskie są rozwiązania, czyli jeżeli ktoś zrealizuje z graczy tą kartę, będzie miał jakiś dodatkowy skill, dodatkowy efekt, który będzie mógł wykorzystać w trakcie gry. Więc jest to taki też mały buścik dla gracza, dla grających, pomoże przejść tą grę, bo jest trudna, nie ukrywam. I to jest koniec dodatków. Jeszcze rozwinięciem w tej grze będą fanowskie cele, czyli karty, dodatkowe karty celów. Oczywiście jeżeli rozgrywka na dwóch graczy, to będą na dwóch graczy lub więcej, więc te były dostępne na zapisy, można było sobie wydrukować i przez drukarnię i je dołączyć do gry. Jak widać, trochę się różnią kolorem, ale kolorem tylko na tym awersie, na rewersie jest wszystko w porządku, więc nie ma problemu.
z ich grywalnością. Więc taką rozgrywkę z takimi ulepszeniami będzie rozgrywka. I wylosowanym graczem numer 1 będzie pani pilot. To będziemy grali my, czyli ja będę grał i pokażę Wam też cele, żebyśmy wszyscy wiedzieli, o co walczymy i dlaczego takie decyzje podejmuję lub nie. A naszym przeciwnikiem będzie żołnierz, Marines, można powiedzieć. No, czyli on przeciwnikiem naszym nie jest, jest naszym współtowarzyszem, ale może nasze cele będą się różnić od nas, więc od naszych, więc może być i też naszym przeciwnikiem. Więc gra będzie na dwie osoby z tymi pokazanymi wcześniej rozszerzeniami, więc zapraszam na rozgrywkę. Teraz przygotujemy setup, wszystko zgodnie z instrukcją i rozpoczniemy pierwszą turę w hibernatorium. Setup zrobiony, wszystko przygotowane do gry. Z tych dodatków wylosowaliśmy dwa osiągnięcia. Pierwsze z nich to niebezpieczny związek. No nie chodzi o tu związek między panią pilotką a żołnierzem, tylko o kto pierwszy stworzy miotacz ognia lub koktajl Mołotowa, będzie miał tą kartę. I ta karta, jeżeli ktoś ją zdobędzie, może ją odrzucić, zadać 3 obrażenia intruzowi znajdującego w tym samym pomieszczeniu. Ale niestety zapala to pomieszczenie. I drugi to jest prowizorkę, trzeba wykonać akcję demolki w magazynie. Kto pierwszy to zrobi, to dostanie tą kartę i ono działa, że odrzuć tę kartę w trakcie swojej rundy, żeby dobrać dowolną kartę z niebieskiej z samoróbki. Czyli to robimy i dostajemy dowolną samoróbkę. To są te osiągnięcia. A teraz Wam pokażę pilota. Jakie wyzwanie i cele ma pilot. Wyzwanie to jest hakerstwo, czyli jest to dość prosta karta do zrealizowania, czyli trzeba naprawić pomieszczenie z komputerem. To wtedy ta karta akcji dojdzie do ręki pilota. No i teraz cele. Osobisty to jest godny pochówek, czyli wysłać sygnał i uciec hibernację lub kapsulę ratunkową, uciec przez kapsułę ratunkową, posiadając niebieskie ciało za członka załogi, czyli tylko żołnierza, czyli jakby żołnierz się poświęci, my go pochowamy. A drugą jest nekropas, Nekropsja, to jest ten z dodatku fanowskiego rozszerzenia. Chodzi o to, żeby tutaj też wysłać sygnał, ale zbadać zwłoki, słabość zwłok intruza. Czyli liczymy, że żołnierz kogoś zabije, a my to wtedy zbadamy. Ale ogólnie wspólnym celem jest wysłanie sygnału, więc do tego ogólnie będziemy dążyli, żeby znaleźć pomieszczenie, gdzie można wysłać sygnał. Ok, no i to jest koniec przygotowań. Znamy nasze cele, znamy osiągnięcia i wyzwania, więc pilot gracz numer 1 może rozpocząć swoją turę. Grę rozpoczyna pani pilot, wydaje pierwszą kartę pilotaż, aby podnieść ciężki przedmiot, zwłoki członka załogi, a następnie wyda jedną kartę, by zrobić zwykły ruch. Idzie do pomieszczenia tutaj trochę w prawy dolny róg. Za kartę demolkę odkrywa prysznice uszkodzone na poziomie 2. Na poziomie 2 to są przedmioty. No i jeszcze oczywiście rzut na szmery. 2. W korytarzu numer 2 ląduje szmer, no i teraz dopiero może żołnierz swoją akcję wykonać. Żołnierz postanawia też za jedną akcję iść na pomieszczenie prawy górny róg. I żołnierz natrafił na pomieszczenie monitoringu i jeszcze nie musi rzucać za szmery, bo taki został tutaj żeton wylosowany, więc jest to pomieszczenie z komputerem, które pozwala obejrzeć mu dowolny kafelek na planszy. Następnie wydaje kartę przeszukania, żeby przeszukać monitoring, czyli pociągnąć dwa czerwone przedmioty. Żołnierz trafił powiększony magazynek i ładunek elektryczny, więc wybierze sobie powiększony ładunek, dlatego że ładunek elektryczny się nie przyda, bo już ma broń ciągle naładowaną, więc powiększy ten ładunek, magazynek z 5 do 7 amunicji. Kolejna panią pilot. Pani pilot też będzie przeszukiwać pomieszczenie z prysznicami. I pani pilot znalazła pod prysznicami ładunek energetyczny i granat. Komuś w czasie pryszniców wyskoczył granat i leży. Można sobie wziąć go. Ale pani pilot weźmie ładunek energetyczny, żeby sobie system lotu orbitalnego aktywować. I druga akcja pani pilot jest za kartę stary druh odrzuca ładunek energetyczny, by sobie aktywować system lotu orbitalnego.
Ta karta system lotu orbitalnego pilotowi daje, że wszyscy gracze muszą spasować i bieżąca tura się kończy, czyli jakby wcześniej kończy turę i też nie ma fazy wydarzeń i ataku intruzów, więc jest jakby chwilę przesunięcie o jedną turę. Nie wiem, co to może dać pomóc, chyba żeby ktoś nie wykonał swojej tury. No zobaczymy, czy się przyda to w trakcie gry. To były dwie akcje pani pilot, teraz pan żołnierz. Żołnierz za swoją kartę PMA automat przemieszcza się do górnego pomieszczenia. Żołnierz znalazł się w komorze dekontaminacyjnej. Jest to aż 4 przedmioty tam mogą być, no ale na nieszczęście dla niego, a może i będzie szczęście, zamyka się za nimi drzwi. Żołnierz znalazł się w komorze dekontaminacyjnej. No i jeszcze teraz rzut na szmery. Wynik to 4, więc w korytarzu numer 4 pokazują się szmery. I za jedną kartę przemieszcza się w stronę silnika numer 3. Żołnierz jest w silnikach i z tego, co tu mi mówi, będzie w następnej turze pasował, zostawia sobie jedną kartę proste naprawy. Planszetka w tej chwili gracza żołnierza wygląda tak, zostawił sobie proste naprawy. Ma tu dużo amunicji, bo dodatkowy magazynek, no i zużyte karty. Ok, to teraz jeszcze czas na pilota, bo on nie spasował. Pani pilot trochę zaryzykuje, za ostatnią kartę przejdzie do pomieszczenia. Mogłaby ze znajomości statku podejrzeć to pomieszczenie, no ale postanawia tutaj przejść w stronę silników. Mówi, że sprawdzi silniki, żebyśmy wszyscy wiedzieli, że statek doleci na ziemię. Trafiła na laboratorium. Jeden tylko przedmiot może być jest w laboratorium. Jeszcze rzut na szmery. Wypadło niebezpieczeństwo, więc w każdym korytarzu pojawia się szmer. No i pani pilot też kończy swoją turę, no ale jest w trudnej sytuacji, bo jeżeli w kolonii obcych wyciągnie się dorosłego osobnika, to jest bardzo duża szansa, że jej się jakiś pokaże. No, trzymamy kciuki. Czyli koniec tury, bo wszyscy spasowali, więc teraz faza wydarzeń, tak. Najpierw uaktualniamy tor czasu, czyli znacznik przechodzi na pole numer 14. Następnie są ataki intruzów, ale nie ma, więc kolejnym wydarzeniem jest skutki pożarów, ale pożarów nie ma, więc przechodzimy do wydarzenia.
Wydarzenie to jest nazwane przeobrażenie, czyli każda postać z larwą umiera, no ale na szczęście nie mamy takiej. I teraz jeszcze każda postać dobiera 4 karty skażenia i jeżeli będzie któraś z nich zarażona, umieszcza larwę na swojej planszetce. Następnie odrzuca dobrane karty. No to zaczniemy od gracza numer 1, czyli pani pilot. Pierwsza karta dobrana przez panią pilot to jest zarażenie. Musicie wierzyć mi na słowo, bo nie widać tej karty, więc pani pilot dostaje larwę. I żołnierz też przeskanował swoje karty i u niego w ostatniej karcie wyszło zarażenie, więc też dostanie larwę. Więc karty odrzucamy i te wydarzenie się kończy. Każdy z nas ma larwę w brzuchu. I ostatnie wydarzenie jest to kolonia obcych. Losujemy żeton. Na szczęście dla pilota jest to larwa, więc podmieniamy larwę do dorosłego osobnika. Czyli larwę odrzucamy i wrzucamy dorosłego osobnika do woreczka. Jest to ostatni krok wydarzenia. Teraz może pokażę tą część mapy planszy statku. I w drugiej turze pilotka będzie musiała się zastanowić, czy kontynuuje swoją eskapadę, odkrywając pomieszczenia, czy jednak może pójdzie do komory dekontaminacyjnej i usunąć sobie ten jajo, nie jajo, tylko larwę z brzucha. Pilot też będzie, żołnierz też będzie miał taki task, że tak powiem, do zrobienia, no ale on to może szybko zrobić, bo jest dość blisko tej komory. Ok, no to teraz będzie tura druga. Żołnierz rozpoczyna swoją turę w silniku, postanawia go naprawić za kartę proste naprawy. W sumie używa 3 kart i podgląda status i ustawia w dowolnej kolejności silnik numer 3. Żołnierz oznajmia, że naprawił silnik, więc wracają statusy silnika na planszę. Jeszcze się zorientowaliśmy, że chyba żołnierz nie rzucał na szmery, więc wykona ten rzut teraz przed ruchem. Wypadło 3, czyli do wentylacji, do wentów wchodzi szmer, no i teraz jego akcja będzie ruchu prawdopodobnie. Żołnierz postanawia też zaryzykować. Nie wiem, czy na statku ORP Nemesis opłaca się ryzykować. Chce przejść wentylacją do pomieszczeń najbliżej kokpitu, bo chce sprawdzić koordynaty, więc ciągnie kartę czołgania się. Wylosowana karta to paskudne zadrapanie.
Czyli twoja postać otrzymuje powierzchowną ranę i dobiera kartę skażenia, więc to pierwsza jego powierzchowna karta, no karta skażenia też pierwsza, no ale dzięki temu może przenieść się daleko na dowolnego pomieszczenia z wentami. Czyli żołnierz używa tych wentów, żeby się dostać do tego pomieszczenia jak najbliżej kokpitu, więc możemy je teraz odkryć. Jest to gabinet zabiegowy, więc będzie mogła sobie wyleczyć tą powierzchowną ranę żołnierz. I teraz jest to drzwi, więc zakładam, że drzwi wentylacji nie ma, więc się nie zamykają. I dwa przedmioty ewentualnie można znaleźć. I teraz jeszcze żołnierz musi wykonać rzut na szmery. Na szczęście wypadło 3, więc z wentów nie wychodzi żaden potwór. Więc droga wolna do kokpitu. Teraz pani pilot. Pani pilot postanawia naprawić laboratorium, więc odrzuca kartę napraw i przeszkodzenia, by naprawić to pomieszczenie, laboratorium. Za naprawienie dostaje kartę hakerstwo. Hakerstwo pani pomoże w tym, że może otwierać i zamykać drzwi w dowolnym pomieszczeniu, gdzie jest komputer, a poza tym, jeżeli jest w pomieszczeniu z komputerem, może używać tej akcji bez płacenia jego kosztu, więc jest to pożyteczna karta i na razie idzie do stosu kart odrzuconych akcji. Następnie pani pilot postanawia użyć laboratorium, by zbadać zwłoki naszego członka załogi zabitego. Odrzuca kartę obsługa komputera, pozwala to bez kosztu użyć laboratorium. Jest dość dobrze, zna się na komputerach. I odkrywamy słabość intruza z badania członka załogi. Odkryta słabość to wrażliwość na fosforany. No taka chyba słaba ta wrażliwość, bo to chodzi o, jeżeli będzie pod działaniem, jeżeli będziemy go gasić lub kontrolę przeciwpożarową, to wtedy on się musi wycofać, czyli ucieka z planszy i nie wiem, wycofuje się i otrzymuje jedno obrażenie. Czyli wycofuje się do innego pomieszczenia chyba, tak? I dostaje jedno obrażenie, czyli pozostaje na planszy, bo tak to by nie było sensu, jakby uciekał poza planszę. Ok, teraz będzie akcja żołnierza. Żołnierz dalej ryzykuje i za swoją ostatnią akcję odpoczynku idzie do kokpitu i przemieszcza się w tym kierunku. Następnie wykonuje rzut na szmery, czyli tylko trójka powoduje mu, że wyskoczy na niego potwór. Wylosowany wynik to trójka, więc jak widać dużo ryzykować na Nemezisie nie można, więc wyskakuje potwór, więc usuwamy wszystkie znaczniki szmerów z tego pomieszczenia i losujemy potwora. Wylosowany potwór to dorosły osobnik, więc wykonuje atak zaskoczenia, bo nie ma żadnych kart, żołnierz nie ma żadnych kart, więc zobaczymy, co wyjdzie. Tak, potwór rozstawiony, no teraz patrzymy kartę ataku intruza. Na szczęście dorosły osobnik chybiał, bo nie ma tu żadnego symbolu dorosłego osobnika, więc atak jest chybiony. Więc możemy przejść do tury pilota. I zanim jeszcze dojdzie do akcji pani pilot, trzeba wybrać swój cel korporacyjny lub osobisty. Więc pani pilot postanawia wybrać za cel nekropsję, czyli wysłać sygnał i słabość intruza. Więc liczę, że żołnierz zabije intruza i pomoże je tutaj zbadać. Następnie przechodzi do swojej akcji. Postanawia przeszukać laboratorium, może coś cennego znajdzie. Do wyboru ma bandaże i alkohol. Wybierze oczywiście sobie bandaże, alkohol na razie się jej nie przyda, bo nie ma kart skażenia, więc bandaże będą bardziej użyteczne. I za ostatnią swoją akcję przejdzie do silnika numer 2. Chce się zbliżyć do komory, by wyrzucić tego obcego z ciała. Wykonuje rzut na szmery, oby to nie było 1 lub 2. Oczywiście jest 1, więc pojawia się, losuje się potwora. Wylosowałem pełzacza, a teraz jeszcze atak będzie zaraz intruza. Na szczęście atak pazurami nie dotyczy pełzacza, więc atak zaskoczenia nieudany. I pani pilot też pasuje, więc przechodzimy do fazy wydarzeń. Tor czasu wędruje na pole numer 13. Następnie atak intruzów. Zaczniemy od gracza numer 1 w tej chwili, czyli żołnierza. Żołnierza dorosły osobnik ugryzł, czyli otrzymuje jedną głęboką ranę i tak go ugryzł, że mu poszarpa całe ciało, więc jest mniej sprawny, dobiera w tej chwili 4 karty na rękę zamiast 5 akcji.
Następnie pełzacz zadrapał panią pilot. Dostaje jedną powierzchowną ranę, to jest jej pierwsza, i kartę skażenia. Następnie wylosowaliśmy mieszankę wybuchową, wydarzenie. To wydarzenie nie dotyczy żadnych tutaj z obcych, które są na planszy, więc nie poruszamy ich w kierunku korytarza numer 4. Więc rozpatrujemy wydarzenie, czyli umieszczamy znacznik pożaru w hibernatorium. Pożar w hibernatorium umieszczony, więc rozumiem, że trzeba by go ugasić, zanim się zahibernujemy chyba, nie? Ale nie, chyba można się zahibernować w pożarze, tak mi się wydaje, ale to sprawdzimy jeszcze w zasadach. Jako kolonię obcych ponownie wylosowaliśmy larwę, więc odrzucamy ją i umieszczamy do woreczka dorosłego osobnika. I ta, która druga dobiegła końca, więc jedziemy z turą numer 3. I dalszy ciąg przygód pilota i żołnierza na statku Nemesis w następnym odcinku. Jeżeli Ci się podobał ten materiał, proszę o jakiegoś lajka, komentarz, co byście chcieli, co byś chciał lub chciała zobaczyć na kanale, jaką rozgrywkę z Nemesis lub z jakimi dodatkami, z jakimi potworami, to proszę mi dajcie znać w komentarzach. A rozgrywkę kontynuuję będę w następnym odcinku. Zobaczymy, czy pilotka, pani pilot, czy żołnierz zniszczą swoich potworów obcych i spróbują wykonać misję. To dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, cześć.